W zeszłym tygodniu niewiele było do powiedzenia, ale obecny tydzień obficie nas wynagrodził. Zaczynamy od garści informacji na temat Windows osiem, bo w piątek Microsoft oficjalnie rozpoczął przedsprzedaż swojego najnowszego systemu operacyjnego. Wersja na D V D w ekologicznym opakowaniu aktualizująca nasz system do Windows osiem dostępny jest już w cenie nieprzekraczającej siedemdziesiąt dolarów. Natomiast wersja elektroniczna, która będzie dostępna w dniu premiery, czyli dwudziestego szóstego października, kosztuje trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów i oferta ta będzie ważna do końca stycznia przyszłego roku. Ale o tym pewnie będziecie już niedługo bombardowani zewsząd, ponieważ, jak informuje Forbes, gigant z Redmond szykuje ogromną kampanię reklamową, której wartość może przekroczyć miliard dolarów. Microsoft już potwierdził, że ma być to największa ofensywa reklamowa w historii okienek. I chyba mu się to przyda, bo zdania na temat Windows osiem są mocno podzielone. Sytuację podsyca niejako potwierdzenie doniesień, iż nowy system wkracza na rynek nie do końca gotowy, ze sporą ilością błędów, bo choć do premiery mamy niecałe dwa tygodnie, to Microsoft już zapowiedział sporą aktualizację systemu, która ma wykluczyć większość niedociągnięć, jak również zmniejszyć zużycie energii, poprawić odtwarzanie materiałów audio i wideo, zwiększyć kompatybilność sterowników oraz zwiększyć wydajność. Dobra, wystarczy już tego Microsoftu, bo w zanadrzu mamy inne ciekawostki, jak choćby pięćdziesiąte urodziny diody L E D, gdzie za ich wynalazcę uznaje się Nicka Holonjaka, pracującego dla firmy General Electric. Przez większość czasu diody używane były jedynie jako elementy sygnalizacyjne w urządzeniach elektronicznych, ale kilkanaście lat temu znaleziono dla nich znacznie szersze zastosowanie i dziś spotykamy je w telewizorach, latarkach, samochodach i tak dalej. A co w świecie mobilnych rozwiązań? Ano to, że Sony pochwaliło się sprzedażą swojej konsoli P S Vita, która znalazła już milion nabywców. Ale przekroczyć taką barierę w czterdzieści dwa tygodnie nie wydaje się wielkim osiągnięciem, bo dla przykładu trzy D S od Nintendo dokonał tego w zaledwie trzynaście tygodni. Wiele osób rozczarowało się Samsungiem Galaxy S trzy mini, ponieważ większość myślała, że będzie to zwyczajnie mniejsza wersja topowego smartfona koreańskiego giganta. Samsung tymczasem zmniejszył nieco obudowę i wpakował do środka dużo słabsze wyposażenie, które niekoniecznie odpowiada cenie urządzenia. Czterocalowy ekran wyświetla obraz w osiemset na czterysta osiemdziesiąt przy układzie pikseli typu Pentile. Procesor to Novatorn U osiemdziesiąt cztery dwadzieścia z dwoma rdzeniami Cortex A dziewięć, taktowane zegarem jeden gigaherc. Oprócz tego jeden gigabajt pamięci RAM, osiem lub szesnaście gigabajtów na dane i aparat pięć megapikseli. No cóż, za nieco ponad czterysta euro można oczekiwać znacznie więcej.
Natomiast firma H T C, chcąc zapomnieć o niezbyt dobrych wynikach finansowych, potwierdziła wypuszczenie smartfona z pięciocalowym ekranem o rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p i ma nosić nazwę D L X. Za napędzanie systemu Android będzie odpowiadał Snapdragon S cztery Pro o taktowaniu półtora gigaherca oraz półtora gigabajta pamięci RAM. Dla użytkownika przewidziano szesnaście gigabajtów przestrzeni na dane i nie wiadomo, czy będzie można ją rozszerzyć. D L X to także dwa aparaty. Jeden dwa megapiksele z przodu i dwanaście megapikseli z tyłu wraz z lampą L E D. Natomiast za zasilanie odpowiadać będzie akumulatorek o pojemności dwa i pół tysiąca miliamperogodzin. Sharp zamierza wkrótce wprowadzić na rynek smartfona Aquos Zeta S H zero dwa E, który będzie pierwszy na świecie wykorzystywał wyświetlacz I G Z O, umożliwiający znacznie mniejsze zużycie energii. Jego przekątna to cztery przecinek dziewięć cali, a rozdzielczość tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Sercem będzie jednostka Snapdragon S cztery Pro o taktowaniu półtora gigaherca. Do tego należy doliczyć aparat z matrycą szesnaście megapikseli oraz fakt odporności na wodę i pyły. Niestety cena jest jeszcze nieznana. Odnoszę wrażenie, że amerykańska firma Kupa ma nikłe szanse na zaistnienie na naszym rynku. Ale kto wie, może ktoś skusi się na ich nowy UltraNote, czyli dziesięciocalowy tablet z ekranem o rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc dwieście, wyposażony w procesor Intela Ivy Bridge w wersji Core i trzy, i pięć lub i siedem z czteroma lub ośmioma gigabajtami pamięci RAMu i dyskiem S S D o pojemności sześćdziesiąt cztery lub sto dwadzieścia osiem gigabajtów, a całość działa na Windows osiem. Niestety cena UltraNote Kupa jeszcze nie określiła, ale biorąc pod uwagę specyfikację sprzętu, jest wart kupę pieniędzy. Natomiast firma Logitech przygotowała kolejną mechaniczną klawiaturę dla graczy, model G siedemset dziesięć plus, która co ciekawe posiada specjalne pierścienie wygłuszające wszystkie sto dziesięć przycisków. Klawiatura oczywiście posiada czterokolorowe podświetlenie, ale co ważniejsze, czas reakcji klawiszy jest na poziomie jednej milisekundy, a żywotność wynosi około pięćdziesiąt milionów uderzeń w poszczególny klawisz. Klawiatura do sprzedaży ma trafić jeszcze przed świętami w cenie sześćset pięćdziesiąt złotych. Jeśli zaś interesujecie się rynkiem dysków twardych, to według najnowszych danych w trzech kwartałach tego roku sprzedano niecałe dwadzieścia trzy i pół miliona dysków S S D, natomiast H D D uplasowały się z wynikiem około czterystu pięćdziesięciu milionów. Oznacza to, że zakładany wzrost sprzedaży dysków S S D nie potwierdził się. Pozostańmy w temacie nośników, bo Seagate skrytykował pomysł Western Digital z wypełnieniem dysków helem, który pozwoli na stworzenie sześcioterabajtowych dysków twardych, o czym mówiliśmy jakiś czas temu. Główny konkurent uznał, że takie dyski mogą być bardziej awaryjne i droższe w produkcji. Może coś w tym jest, bo Seagate już w latach osiemdziesiątych prowadził badania nad stworzeniem takich nośników, ale ostatecznie się z nich wycofał.
Przez ostatnie jedenaście lat rynek komputerów osobistych wciąż odnotowywał wzrost sprzedaży, ale najwyraźniej globalny kryzys dotarł również do tej gałęzi gospodarki i jak przewidują analitycy, sprzedaż komputerów może w tym roku być niższa o około pięć milionów sztuk do roku ubiegłego. Na koniec mamy dla Was także miłą niespodziankę, o której pewnie już wiecie, jeśli śledzicie nasz fanpage na Facebooku. Bowiem do redakcji trafił dziś iPhone pięć, którego wideorecenzję będziecie mogli obejrzeć już za kilka dni. Przy okazji chcemy także rozpocząć nową świecką tradycję i zaproponować Wam, abyście to Wy decydowali, jakiego smartfona zrecenzujemy w następnej kolejności. Jako że YouTube nie za bardzo się do tego nadaje, zachęcamy Was do wzięcia udziału w ankiecie umieszczonej na Facebooku, gdzie możecie głosować i dodawać własne propozycje. Telefon, który wygra głosowanie i zgromadzi w przyszłym tygodniu największą liczbę głosów, trafi w moje ręce. Jeśli ankieta będzie cieszyła się dużą popularnością, to postaramy się, aby pojawiała się cyklicznie i aby co najmniej jeden recenzowany smartfon w miesiącu był waszym wyborem. Dajcie znać w komentarzach, jak ten pomysł wam się podoba, a link do fanpage'u znajdziecie w opisie tego filmu. No cóż, to tyle ze świata technologii i nie zapominajcie odwiedzać naszego serwisu fraz P C kropka p l. I do usłyszenia!